Alexsandra Dawidowicz. Zniszczyłeś mnie. Zdeptałeś. Poobijaną zostawiłeś niczym potrąconego na drodze psa. Pozbawiłeś, obdarłeś z kobiecej godności. W chaosie nieuporządkowanych myśli zostawiłeś, każąc żyć. Przeklinałam, wyłam. Tak bardzo cierpiałam, zmasakrowana wewnętrznie, zniszczona dogłębnie, z każdym haustem własnej krwi wyżygałam cały swój ból. Utaplana błotem, z wykastrowaną duszą, wstałam. Czytał Bogdan Dmowski.